Gdyby Gołębiewski projektował kampery, a nie hotele, to jego kamper wyglądałby dokładnie tak. Dokładnie tak jak ten chiński kamper z rozsuwanym tyłem oraz tarasem na dachu, bo w końcu dlaczego nie? Tylko o ile hotele gołębiewskie są mega drogie, o tyle ten kamper jest tani. Choć tani oczywiście w porównaniu do tego, co oferuje. Jego cena w Chinach to około czterysta tysięcy juanów, czyli jakieś dwieście do dwieście dziesięć tysięcy złotych. I teraz są trzy wiadomości. Jedna dobra i dwie nie do końca. Ta dobra jest taka, że można takiego kampera sprowadzić do Polski. Ta gorsza jest taka, że D M C to jest cztery i pół tony, więc w Polsce na kategorię B się nie pojeździ, a poza tym trzeba płacić viaTOLL. A ta druga gorsza jest taka, że po sprowadzeniu tego kampera do Polski jego cena byłaby pewnie w okolicach czterystu tysięcy złotych, ale to i tak zdecydowanie mniej niż taki kamper produkowany przez europejskich producentów. Także na razie przyjdzie nam podziwiać takie kampery na filmach, ale ja na początku przyszłego roku jadę już do Chin, do fabryk kamperów i będę uzgadniać warunki sprowadzenia ich do Polski i prawdopodobnie lepsze ceny. Także jak kogoś takie rzeczy interesują, to zapraszam do subskrypcji mojego profilu, bo w temacie chińskich kamperów będzie się tu działo coraz więcej i mam nadzieję, że coraz ciekawszych rzeczy. No i dzięki za wszystkie polubienia, podania dalej oraz komentarze pod filmami o kamperach, bo jest tego naprawdę całe mnóstwo.